Witajcie, z tej strony Gamesector. Dzisiaj odbędzie się kolejne losowanie. Jak wcześniej wspominaliśmy, zmieniamy troszeczkę formę losowania, więc <clears throat> odbędzie się ona za pośrednictwem tej strony, jak widać, random.org. Tutaj mamy wszystkich uczestników, którzy się zakwalifikowali. Teraz pokażę mniej więcej, kto tutaj jest. To wszyscy uczestnicy i teraz jak kliknę Randomize, to po prostu osoba, która będzie pierwsza na liście, wygrywa w konkursie. Wygrywa Mateusz Andrzejszyn, tak, jeżeli dobrze powiedziałem. Proszę o zgłoszenie się do nas, my też to ogłosimy potem na Facebooku. <clears throat> No i zapraszam na kolejne losowanie. Dziękuję za uwagę.